Dzisiaj zastanawiamy się nad sensem, przyjęciem i traktowaniem proroków. Poślę do nich proroków i apostołów, a niektórych z nich zabiją i prześladować będą. Są to osoby z różnych środowisk społecznych i religijnych, które otrzymały boskie przesłanie i nasyciły się nim. Pod wpływem Ducha Świętego wyrażają je za pomocą znaków lub słów zrozumiałych dla ich czasów. Jest to przesłanie przekazywane poprzez przemowy, nigdy pochlebne, lub działania prawie zawsze trudne do zaakceptowania. Cechą charakterystyczną proroctwa jest jego bycie niewygodnym. Dar ten jest uciążliwy dla tego, kto go otrzymuje, ponieważ powoduje wewnętrzny ból i jest niewygodny dla jego otoczenia, które dziś, dzięki internetowi lub satelitom, może rozprzestrzeniać się na cały świat. Codzienna modlitwa. Współcześni prorokowi próbują skazać go na milczenie, oczerniają go, dyskredytują, aż w końcu umiera. Nadchodzi moment, aby wznieść mu pomnik i zorganizować uroczystości pogrzebowe, kiedy już nie przeszkadza. Obecnie nie brakuje proroków cieszących się powszechną sławą. Matka Teresa, Jan dwudziesty trzeci, arcybiskup Romero. Czy pamiętamy, czego domagali się i czego od nas wymagali? Czy stosujemy w praktyce to, co nam pokazali? Nasze pokolenie zostanie pociągnięte do odpowiedzialności za zniszczenie warstwy ozonowej, zapustynnienie spowodowane marnotrawstwem wody, ale także za ostracyzm, do którego doprowadziliśmy naszych proroków. Wciąż są ludzie, którzy zastrzegają sobie wyłączne prawo do wiedzy, którą dzielą się w najlepszym przypadku ze swoimi bliskimi, z tymi, którzy pozwalają im nadal cieszyć się sukcesami i sławą. Ludzie, którzy zamykają drogę tym, którzy próbują wejść w sferę wiedzy, aby nie wiedzieli tyle samo co oni i nie wyprzedzili ich. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania. Sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Teraz, podobnie jak w czasach Jezusa, wielu analizuje zdania i studiuje teksty, aby zdyskredytować tych, którzy niepokoją ich swoimi słowami. Czy i my tak postępujemy? Nie ma nic bardziej niebezpiecznego niż osądzanie spraw Bożych ludzkimi dyskursami. Święty Jan Chryzostom. Wesprzyj nas, zostawiając swój like, aby wiadomość dotarła do większej liczby braci. Udostępnij. Zostań z Bogiem.